Witamy.
Cześć.
Dzisiaj papa poczęstuje was gałkami.
Ej, patrz, tam jest reklama sushi i to wygląda jak jajo.
Ano?
Nie? Ja tak patrzę, coś pominęliśmy?
Cóż, a dzisiaj sobie zagramy w Scooperię, czyli po prostu gałki lodów.
Muszkatoła.
I to nie będą takie typowe lody, ponieważ... Znaczy nie wiem, może się potem pojawią w wafelku, ale ogólnie to ma być tak, że mamy ciastko i kładziemy na nie gałkę lodu w konkretnym smaku z jakąś tam polewą, dodatkami i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Dobra,
Kogo robimy? Teraz ty wybierasz.
teraz ja wybieram, dobra, chwilę, ja muszę pomyśleć, bo to nie jest takie proste. Zróbmy Michała Wiśniewskiego.
A ty wiesz, ja o tym też pomyślałam zeszłym razem, tylko nie chciałam gadać, bo w sumie uznałam, że czemu?
Zróbmy Michała, bo on ma długi i on te hazardowe.
A, o to chodzi. Ale naprawdę też dzisiaj o tym pomyślałam, aby go zrobić.
I on musi wstać i powiedzieć, że nie jest sam.
Wstań, powiedz mi.
Tutaj trochę się opalił na solarium.
W sumie on jest blady chyba dosyć, czy nie? A nie, różnie pewnie.
A dobra, nieważne. To tam...
Tylko że nie ma tego kolczyka na brew.
No. Jestem jaki jest. Dobra, niech będzie tak. Jakie on tam ma brwi, nie wiem.
Tamte były dobre nawet, te jedne, te grube, nie wiem czemu. Chociaż pewnie takich nie ma, ale nawet dobrze wyglądało to.
Te grube?
No, no.
Te.
Chociaż nie wiem, a może nie.
Dobra. U.
Nieważne, takie grube brwi zamiast tych kolczyków.
Mhm.
Michael. Cherry.
Michael Cherry. Dobra.
Pięknie.
O, pokój do wynajęcia. Ogólnie to jest chyba najmłodsza część. W sensie
Oho.
po tej części nie było już żadnych.
I niby nie będzie.
No. Co mnie dziwi, bo myślę, że na Steamie te gry, no jak Swordsy i Sandalsy sobie poradziły na Steamie, to myślę, że to tym bardziej by sobie poradziło.
Mhm. A myślisz, że na czym by to miało wtedy polegać? Na Steamie?
Nie wiem, jakaś odświeżona wersja, która by na przykład łączyła ze sobą te wszystkie rzeczy.
Mhm.
Można by było wybierać, co chcemy.
Aha. We wszystkim się rozwijać.
No i też nie wiem, jakoś udoskonalić to w taki sposób, że...
Widziałeś prawdziwy gwiazdor wstaje przed 13, no.
W jakiś sposób, żeby to nie było ten, nie? No. Monotonne po jakimś czasie.
No tak, tak, tak. Tak.
Masz tutaj Wiśniewski, rób lody. Chcesz ty pierwsza, czy ja?
Ty.
No dobrze.
Niech już jest tak do końca.
Okej. Dużo części nie zostało.
No.
Witamy w Papa Scooperii. O.
Znowu rura.
Dobry, ja poproszę gałkę. A dobra, bo jest ciacho. A no dobra, są wafelki, tylko nie o takie wafelki mi chodziło.
Aha. Tak, to trochę inaczej wygląda tutaj.
Chwila, bo to trzeba...
Przeciągnąć. Tylko właśnie w jaki sposób, na czym to polegało?
Z tego... Właśnie tam coś trzeba było... Równo chyba z tymi kropkami trzeba było to zrobić, ale nie wiem.
Dziwaczne.
To jest małe <laughs> strasznie.
No.
To już czuję, że to się jej nie spodoba, ale no trudno.
Bo Michał jest oszczędny teraz.
Ale nie, patrz, to urosło.
No tak, tak.
Tak, dokładnie na ten talerz, na inny byłoby źle.
Dokładnie na ten.
Okej.
Chyba że te kropki też szybkość pokazują, z jaką masz, jakby wiesz, przeciągnąć, ale nie wiem.
No. Fajnie.
<laughs>
Czuję, że to się jej bardzo spodoba.
I rożek. O, widzisz, tutaj te rożki właśnie w ten sposób wyglądają.
Jezus Maria! Jezus Maria! Jakie to jest złe.
No. Oj tam.
Ale dobra, smakowało jej.
Dobrze.
Pamiętam, że w tej wencie, w tej cukierni jest Pinokio.
Pinokio.
Tak, i to są właśnie takie lody, gdzie dają rożek, żeby on był podobny do nosa Pinokio. A rodzynki to są chyba oczy?
Aha. W wencie?
No?
Aha. Śmieszne.
Okej, teraz jak to zrobić? Fajnie, że w samouczku mi to w ogóle pokazali.
A, za szybko, widziałeś? Chyba chodziło o to.
Aha.
Orzeszki.
Dobra. Teraz sobie to tutaj damy na ten palnik, bo on wygląda lepiej. Tak.
Tak.
Ale dobra, no jest małe, ale jarę, no powiększa się. Się powiększa się.
Małe, ale wariackie.
Tu dajemy na miseczkę. O, ta gałka wygląda dobrze.
Idealne. Aha.
To jest chyba najbardziej zręcznościowa gra z tych wszystkich.
O! No, w sumie trzeba przyznać. I jeszcze nakładanie tego. No. Mm. Oni pokazywali, że tak po prostu. W prawo, w lewo trzeba to ci ten przesuwać.
A.
Ono.
No dobrze, wygląda to tak sobie, ale dobrze.
I wisienka. Alberto.
Alberto, co o tym sądzisz? No, jemu smakuje, mimo że tego jeszcze nie zjadł.
<laughs> No, racja.
Ale pamiętam, że w drugim dniu już było straszne, bo przyszedł ten krytyk, znaczy ci wymagający i im się nic nie podobało.
Boję się.
Spokojnie, nie damy rady. Dobrze. A, minigierka.
Uuu.
Fashion Flamby.
Co to było?
Tego nie było wcześniej. Pay attention. Okej. To nosił.
Fioletowo-zielone spodnie.
T.
Tak, i zielone buty. No.
Don.
Bo tak kolorami zapamiętałam.
Aha. Ej, dobra, to był Wiśniewski.
Próbujemy jeszcze raz?
No, spoko. Czyli Arka Gdynia.
O, widzisz? Niebiesko-żółte. Niebieskie.
Arka Gdynia, grochy. To?
Aha. Te poniżej buty? Nie.
T.
Te. I to.
I to. Dobrze.
Jeszcze czy nie?
Dress up Michał Wiśniewski. Dobra, nie, weźmy skip na razie.
No dobra. Chociaż pewnie byśmy dostali bilety jakieś.
Decorate lobby. Wstawmy to dzieło sztuki. No. I kontynuujmy.
O, boję się. Bo nie uważałam, jak to robiłeś.
O Jezu.
Nie no, żartuję. O nie, znowu.
Jezu, znowu on.
Prześladuje nas. O, najlepsze lody.
Miętowe. Ja lubię miętowe lody, ale nie lubię miętowej czekolady.
Ja też lubię. I lubię miętową czekoladę. <laughs> Zrobimy mu z grzybami.
O Jezu. W ogóle ta guma, turbo.
Tak, ta guma. Dobra.
O!
No dobra, i gdzie do czekolady?
Tak, do tych rodzynów czekoladowych.
U, jaki duży, nie? Wyszedł.
No. Już na tym etapie. A, teraz już nie będzie tak szybko się to tworzyć.
Kurwa. Boję się.
Okej. O, to też dobrze ci wyszło. I do tych MMS-ów.
Aha. Ja nie wiem, to po prostu powoli chyba trzeba robić. Też, wiesz, no jakoś tak...
Aha.
Kurde, nie wiem. Jak troszeczkę za szybko już pociągnęłam, to już się na czerwono zrobiło. No dobra. Fajnie. Fajnie, że nie wychodzi. Ej, jakie wielkie.
Ej no.
Jeez.
Aż to jest tak, to jest coś, co dostanie, ale na co nie zasługuje.
<laughs> Okej.
Dobra. Nie, musisz zatwierdzić.
Jeny, chyba to położę.
Okej, i musisz to tak opuścić na to, nie? O! Za chwilę tam to będzie można zdjąć, nie? O!
No, dobre, dobre. Wióry.
Wióry.
I co?
I guma.
I guma. Dajemy? A, super. Nieważne. To jest tak artystycznie.
No.
Jo, przez tą gumę wykrzywioną.
Dobrze.
Kurwa,
Bo on nie może jej sobie... Nie, bo to... O!
O, jakie lody. Czyli jak, czekoladowe?
No.
I w czym? W tym?
W tym czekoladowym.
Aha, dobra, bo to jest dobra, sorry.
Mhm.
Okej, i... Ej, on chce dwie gałki? Co to jest?
Nie, to jest po prostu smak lodów.
Jezus Maria, bo mi się myli ciacho z lodami, sorry, wiesz?
Tu masz ten smak, ale dobra, na razie się to nie interesuje, bo chcę ten. Dwójkę musisz teraz zrobić.
Tak, tylko chciałam zobaczyć tam, czy ktoś stoi. Nie, wiesz co, mi się pomyliły normalnie po prostu lody z ciastkiem.
A.
No, trochę krzywo. Może być.
Teraz bito śmietana. I teraz
To coś.
tęczu
Tęczu.
i wisienka. I dobrze, i się nie podobało, długo musiała czekać. Jakby chciała zwykłe lody, bez jakichś udziwnień, to... Ej, co, ostatni?
Nie, no właśnie dziwne. Dobra, to... Nie, bo naprawdę, bo lody i to się tak samo jakby nakłada i mi się to pomyliło, co jest czym. Czekolada.
Mhm, czekolada. Orzeszki. W ogóle to jak solniczka wygląda, nie?
Aha.
Ej, dziwne, nie?
No.
Zwłaszcza, że jest open.
No właśnie. Chyba, że tak szybko zrobiłam. Jo, bo rożek przesunięto centymetr, nie?
To już nie. O, przyszedł snob.
O, dopiero teraz. Szybko poszło.
Dobry.
Ej, całkiem fajnie się to jednak robi, jak już się wie...
Ale patrz, on chce 3 ciastka.
No właśnie widzę, co on odpierda. Chyba człowiek całkowicie.
<laughs> Dobra.
Jak można. Dobra, najpierw to.
No.
Dobrze.
I to w kupie.
Czekoladowym. Tak. Teraz jeszcze jedno.
Teraz czekoladowe.
Czekoladowe. I też w tym samym. I teraz białe. I też to samo. W tym samym. Okej. Okay. Trzeba poczekać, aż to uda.
I to na jedno będzie się stawiać, nie?
Tak. Ale chyba najlepiej w takiej kolejności.
Na jeden talerz. Ej, jak one szybko!
Chyba najlepiej w takiej kolejności, w jakiej to jest, nie? A, stawiaj na to. Aha.
Aha, dobra. Co?
Dobra.
Okej.
Okej.
Ja nie wiesz co, mi się tak miesza wszystko teraz.
I teraz właśnie gałeczka śmietankowych. A widzisz, tu już pokazują.
Aha, i czekoladowe.
Teraz czekoladowe. Aha.
I białe.
Aha, znowu białe.
Okej, i teraz bita śmietana.
Bita śmietana na...
Tak po całości, nie?
Tak, tak, po całości. Teraz czekolada. Też po całości.
Wow! No.
To coś.
Wióry czekoladowe.
Mhm. I teraz tak. Po bokach ma być tofi, a po środku ma być rożek. Jezus Maria.
Wow. Chyba całkiem nieźle.
No tak.
Uuu!
O, udało mu się.
<laughs>
Meus.
No. Fajnie.
Myszka Mika.
Kurde, w sumie całkiem fajnie się to robi.
No.
Tylko strasznie mi się mylą czasem ciastka z lodami na początku.
A no, tylko wiesz, potem jakby są bardziej wymagające, w sensie coraz więcej tych ciach chcą.
No. Ale chyba 3 max, nie? Na jednym.
Nie no, więcej się nie da.
No.
I w ogóle najlepsze jest to, że się talerz rozszerza.
No.
Chcesz to? Znaczy to jest głupie.
No, to graj. No.
To było skomplikowane.
<laughs> Jeszcze jedno?
No, jeszcze jedno możemy. To i tak jest ostatni dzień.
Mhm.
Tak jak...
Ano? Jak ostatnio, nie?
No. Tylko czy ostatnio to nie było jako pierwsze? Możliwe.
Kurde, nie wiem, może? Jeszcze? Dobra, daj, dwa bilety jeszcze mamy. I zastanówmy się, to ciacho można tam rozwalić.
Aha.
No na dół po prostu chyba, nie? Na dół, w prawo i na to.
Aha.
Aha, bo nie chodzi o to, aby je rozwalić, tylko właśnie, że... Tak, mhm.
Ja wiem.
Tak.
Tak, można, tak.
Tak. A, no właśnie.
No.
Mhm. No dobra, to jeszcze jeden.
Czyli ono jest na dwa hity, nie?
Aha. To już będzie ciężko. Pewnie. Poczekaj,
Poczekaj. Mi się wydaje, że to właśnie... A nie. A!
O! Dobra. W sumie trzeba wykonywać po prostu ruchy, jakby czasem nie ma innych, nie? Do wykonania.
No, tylko pewnie są jakieś ograniczone te ruchy, nie?
No, na pewno.
Tutaj hazard.
Tak myślę. Ale wielki <laughs> zdjęcie orzecha.
Teraz w końcu, wiesz, mogą się czymś zająć.
Ubranko.
A, ubranko. No, a taki, to jest artysta. Tutaj chciał być marynarzem.
Pięknie.
O, proszę bardzo, pięknie. On wygląda, jakby miał tutaj za chwilę malować, a nie robić lody.
Mm.
Jezu, nie chodziło mi o to.
Co?
Janana.
Janana.
A, bo on...
Banana.
A właśnie, przypominam sobie.
Mhm.
Janana i ona banana chce.
To brzmi jak jakiś januszowy żart.
Hehe, hehe.
Przepraszam, Jezu.
Joanna, ładna panna, hehe.
A, moja głowa. <laughs>
Kurde.
Jakie jasne lody.
Aldona z... Dobra, nieważne, już tego nie będę mówić.
A tutaj nie wiem w sumie.
Nie wiesz?
Nie.
Aldona z dziurawego... No.
Łona?
Kondona.
Kondona, ja łona. Ja nie wiedziałam, co się z tym rymuje innego.
Przepraszam. Po prostu usłyszałem... Nie, że ten... A nie, chwila,
Dobra, nieważne. <laughs>
czy to jest dobrze?
A czemu nie? To się miesza, nie?
A, no, no, no.
Że to są lody, czy co to jest?
Ten, wiecie, nie, że jak jakaś Aldona ogląda, to wiecie, to bez obrazy to był po prostu januszowy tekst, który zasłyszałem.
Nie, właśnie obraź się, o to chodzi. Bo nasz kanał jest, znaczy twój w sumie, ale ja jestem chamska i on, ja ci niszczę poziom kanału. I tak musi być.
Ten poziom jest już tak niski, że jak
<laughs> Ja się chcę wkopać pod ziemię.
wydaje się, że już niżej nie można, ale zawsze coś tam jeszcze puka. No, niestety dla mnie Marcina Dubiela nie przebije, nie?
Dla mnie.
Dla mnie.
<laughs> Jak ty mówisz?
Meksykanie.
Gdzie ty się wypróżniasz się?
Jej, ciacho.
Okej. Dobra.
Biały.
Gałeczka lodów śmietankowych.
Psznie.
Tam to już pewnie jest zrobione.
Nie.
A nie. No, zaraz.
<laughs> Jak nakładasz te gałki lodów, to coś ci pokażę. W sumie to, co robię, aby one prosto wypadły na pewno.
Mhm.
Ale to zaraz.
Dobra. A zróbmy mu najpierw to ciacho.
Nie wiem, co chciałeś powiedzieć.
No, żeby zrobić mu ciacho.
Dobrze. Jezu, a śmieszne.
No bo co niby innego?
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
<laughs>
Nie rozumiem.
W sumie to chyba ma być tylko na gałce lodów. Niuniu.
Możliwe.
<laughs> O, elegancko.
Takiego całego banana tutaj wpieprzyć.
No. Dobrze.
No. Jak oceniasz moją wirtuozerię?
A, takie sobie, ale dobre.
Tak sobie, ale hajs się zgadza. To jest najważniejsze. To, czy smakuje, to jest drugorzędna sprawa. Dobra, dwójeczka. Co on chciał? Miętowe. Co mi chciałeś pokazać przy nakładaniu tych lodów?
O. Nie, dobra, rób. Aha, jeszcze nie. Tylko teraz, o, i ściągnij na dół myszkę, tak jak dalej trzymasz. O, i na dół, jedź trochę, na dół. O, i możesz sobie wymierzyć, czy prosto padnie.
Aha.
Rozumiesz, co chodzi. Nawet jeszcze niżej możesz, wiesz.
Ano? Spoko, spoko. O Jezu, ta ma receptę.
O, to trzeba jej dobre zrobić.
A ona chce podwójne.
No.
Dobra. W tym.
Kolorowym czymś.
Jeszcze jedno.
W piankach czy w czym?
To jest śmietana.
Śmietana.
Czy nie? Czy bezy?
Bezy jakieś takie, nie?
Aha. Śmietana, która ma już tyle lat, że ma formę... <laughs>
Kupy.
No.
Pięknie.
No nie, ale... Ale dziękuję.
Ale ta guma jest dziwna, naprawdę.
No.
Znaczy to wygląda jak guma, może nie o to chodziło.
Jezu, co mu się nie podoba, że tak wolno?
Nie wiem właśnie.
Człowieku, zamówiłeś ciastko z lodami, a nie lody. To nie jest tak, że ci nałożę gałkę i elo.
Nie wiem, o co chodzi.
Nie korzystasz z mojego sposobu.
Bo to trzeba szybko... Znaczy nie, no staram się korzystać, ale...
Na odwrót.
Na odwrót, nie?
Mhm. Dobra. Ja pierdzielę, jakaś baba z lisem przyszła jeszcze.
O Jezu. Z lisem!
<laughs>
Z lisem.
Kurwa, napieprzać się.
Dobra, ciacho.
To wygląda jak lody, nie? Po prostu.
No.
Dlatego to jest takie mylące.
Aha. Dobra, jeszcze raz to samo.
Aha. Zrób jej małe. Jest gruba.
Nie, bo jak się jej zrobi małe, bo to tę klientkę jeszcze pamiętam. Jak się jej zrobi małe, to ona wtedy powie, że to gówniane jest i nie będzie dobre.
Białe.
Białe.
Białe. Tak.
Białe rozy. Dobra.
Aha.
Trójeczka.
Nie, orzechy jeszcze. Banany.
O matko bosko. Znowu będzie, że długo musi czekać. No to nie są takie to nie jest żart.
To musisz zatwierdzić najpierw.
To nie jest żarty tak długo.
Nie, to już nic.
Dobra.
Truskawkowe.
Tak jakoś.
No.
Nie wygląda to zbyt smakowicie.
Nie?
To jest panna cotta chyba, nie? Czy...
No, jest dużo takich, trochę też nie wiem, czy ciasteczkowe też czasem takie nie są. Dobrze, w tej kolejności, tak jak masz. Tak? I jeszcze tak. Mhm. Okej, to szybko. Bita śmietana. I te kolorowe coś.
LGBT. Teraz wisienka na jedno i to na drugie.
Mhm.
I znaczy proszę, życzę smacznego.
W sumie psznę. O!
Chocoholic.
I teraz to. Truskawkowe. Teraz trzeba też troszkę szybciej, nie?
Mhm. Ale wiesz, też trzeba być, to musi być...
Znaczy to akurat nie musi być raczej szybko, właśnie to dość... Znaczy nie musi, to musi być właśnie szybko. To dość, no tak szybko dość leci.
Tak?
Wydaje mi się, że te kuleczki pokazują prędkość właśnie.
I teraz
Waniliowe. Czy jakieś tam.
śmietankowe.
Tak?
Waniliowe są chyba żółte.
Aha, okej.
Teraz.
Ja czasem w ogóle tego nie rozróżniam.
Pokeczupić.
Pokeczupić.
O Jezu, ketchup. To wiecie, co najbardziej mnie zdziwiło? Jak grałem w pancake'i i w pewnym momencie się pojawił bekon. To już naprawdę długo trzeba było grać, żeby się pojawił bekon, ale...
No wiesz, jakby to było naprawdę na słono zrobione, to spoko.
Znaczy na słono tak, tylko że koleś, który to zamówił, potem chciał jeszcze jakieś dziwne rzeczy do tego.
No, słodkie. O, dobrze.
Ach, ale jej szal się nie cieszy.
Lis.
No, fajnie.
No dobra, 25 minut znowu wyszło. Jej.
No, bo to długie.
Mhm.
Słuchajcie, jeszcze dwa odcinki nam zostały.
Tak.
Także to pewnie...
Dziś nagraliśmy 3.
No. Jest miłe i przyjemne.
Wczoraj 2.
Wiecie, tak jak wspominałem, no, nagranie tego w całości byłoby niemożliwe, bo tu się dni nie kończą jako takie.
Aha.
A też możliwe,
O nie.
że najzwyczajniej w świecie potem by się już nic nie zmieniało. Ja w Pancakerii doszedłem do takiego poziomu, że praktycznie całą restaurację miałem zawaloną jakimiś gratami. Widzisz, dałaś radę.
Jej. To na spokojnie trzeba. Ale dalej nie, dalej nie. <laughs>
Dobra, tylko zobaczymy, co tam nowego nam doszło.
Spoko.
Skip. No dobra. Ale
Dostaliśmy krowiaste spodnie.
to i tak moim zdaniem jedna z trudniejszych gier.
No.
Dosyć wymagające są tutaj. Henk.
Ale jest spoko.
Tofi!
Niam.
No dobra, to fajnie było poznać tego policjanta, ale już go nie obsłużymy.
I was.
Do następnego.
Pa.